Przygody matematyczne Zbyszka. Pewnego dnia mama kazała Zbyszkowi pójść do sklepu po bułki i dała mu 10 zł. Kazała mu kupić 3 bułki, a jeśli będą jajka, to ma wziąć 10. W sklepie Zbyszek znalazł bułki po 85 groszy, a opakowanie jajek 10 sztuk za 7,99. To jest równanie, które opisywałoby, ile musi Zbyszek zapłacić i okazałoby się, że nie stać go na takie zakupy, bo miał tylko 10 zł, ale Zbyszek zrozumiał, że jeżeli będą jajka, to ma wziąć 10 bułek i na takie zakupy już było go stać. Co prawda mama Zbyszka nie była zadowolona, a ty, żebyś uniknął takich nieporozumień, subskrybuj kanał MateMati.